Witajcie, dzisiaj robimy unboxing super robota, bardzo ciekawego, który jest pod bardzo znaną wam marką, robot Xiaomi. Jest to robot, który jak widzicie jest zbudowany z klocków i jest o tyle fajny, że jest kompatybilny z klockami LEGO. Yy, tutaj rozmiary wszystkie pasują, więc możecie go połączyć ze swoimi innymi technicsami. No ale właśnie, co tam w środku tego robota jest? Więc jak widzicie, jak to z klocków, można na pewno z niego zbudować kilka różnych budowli, więc teraz otwieramy to pudełko, zobaczcie jaka tu jest próżnia, jak to jest szczelnie zapakowane. Więc otwieramy, otwieramy, no, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O, świetnie, mamy otwarte, czyli to idzie na bok. No i zobaczcie, tu nam się pojawia bardzo fajny element, czyli najważniejsze rzeczy robota. Yy, I jeśli chodzi o tego robota, zobaczcie, są tutaj trzy główne elementy. Pierwszy, taki duży i największy, to jest właśnie jego mózg, czy jego komputer. I tutaj właśnie podpinamy najważniejsze elementy. Co tutaj w ogóle mamy? Jak widzicie, mamy cztery porty U S B C i tutaj akurat wykorzystujemy je do i ładowania, i do podczepiania silników, bo jest taki standard. Tu mamy jedynie przycisk, który uruchamia robota. I tu z boku jedynie są, jeśli chodzi o bok, to są właśnie elementy, jak podłączyć robota do konstrukcji. Na dole też są elementy do łączenia. Jak widzicie, jest to jedna stała konstrukcja, nie da się tego rozebrać, więc na pewno baterie po prostu powietrza już są tutaj umieszczone w środku, jedna duża po prostu bateria. Jak widzicie, tu jeszcze są takie fajne kropki, więc to nam podpowiada, że na pewno robot ma wbudowany już głośnik, nie? Więc to idzie na bok. Mamy silniki. No i zobaczcie, silniki są bardzo podobne jak te legowe, są trochę innej yy, konstrukcji minimalnie i jest inne podłączenie, czyli mam tutaj to U S B C, tak? Więc wiemy, że z Mindstormem to nie będzie kompatybilne, ale to, jak, jak się domyślacie, bardzo ładnie będzie podpinać się do naszej kostki. Czyli silnik rusza zębatkami i ostatecznie tutaj się porusza nasz napęd. Więc to idzie na bok. Drugi taki sam silnik. Więc jak widzicie, żeby to po prostu fajnie połączyć, po prostu bierzemy ten silnik i podczepiamy go pod odpowiedni port. Tak? Widzicie, tutaj ładnie działa i dzięki temu po prostu robot jest już połączony z silnikiem. Ok, to zaglądamy teraz do środka. Co mamy tutaj pod spodem? Jakiś kartonik. O, tu widzicie, jest bardzo fajny element, który potem może być po prostu służyć jako podstawka do różnych klocków, tak? Czyli zobaczcie, możemy sobie tutaj ustawiać te wszystkie elementy, jakie posiadamy. O, gdzieś coś, każda rzecz tu powinna pasować.
O, na takiej tarce możemy sobie to już ładnie odstawić. No i dobra, zaglądamy dalej. Jest kolejny jakiś tutaj karton. O, dobra, tu więcej nie ma. Zakładamy dalej. No i przechodzimy tak naprawdę do takich szczegółów. I przede wszystkim, co tutaj mamy w środku? W środku jest bardzo dużo elementów. W opisie macie dokładnie, ile tych wszystkich klocków jest. Ale jak widzicie, to są praktycznie klocki, wyglądają prawie tak samo jak Technicsy, więc jest to bardzo, bardzo podobne. Jakościowo to wygląda, uważam, też bardzo praktycznie tak samo. Tak, mamy na przykład tutaj belki, tak, różne elki, różne długości, więc też tu mamy dużo fajnych elementów. Tu mamy elementy już takie bardziej większe, konstrukcyjne, tak? Zobaczcie, mamy tutaj jakieś takie folie, mamy takie duże będy, albo mamy właśnie jakieś skrzydła, mamy też, widzę, silniki, więc jest dużo takich elementów, które pozwalają budować duże konstrukcje. Też jest trochę bricksów, tak? Czyli standardowe takie klocki, które można użyć w naj, naj, najprostszych klockach Lego. Jeszcze z takich ważnych elementów klockowych, no to mamy przede wszystkim koła, tak? Widzicie, tutaj są koła. Oczywiście do kół są bardzo fajne opony, są dużo większe niż te Technicsa, które są w Mindstormie, więc one są ciekawsze. Jakościowo też uważam, że są dobre, mają bardzo ciekawy bieżnik, więc może robot lepiej po nich działa, to jest do przetestowania. No, więcej dużych takich elementów konstrukcyjnych. Ostatni worek, jeśli chodzi o klocki, to mamy tutaj właśnie, jak widzicie, koła yy, i takie bardziej łączniki, takie szczegóły, takie nawet widzę, jest jakieś mini gąsienica, tak, jest taka, takie kawałeczki, więc to mogliśmy sobie potem innym razem sprawdzić. Ok, no ale co jest dalej w zestawie? Dalej w zestawie, widzicie, mamy kabel zasilający, ponieważ jakby zestaw jest zbudowa-, jest, posiada ładowarkę, tak, więc to jest typowy kabel zasilający yy, do zasilacza i po prostu do tego jest zasilacz i w taki sposób po prostu sobie zasilacz łączymy i możemy go podpiąć do ładowania, tak? Czyli to idzie do gniazdka, to idzie do naszej kostki, do wybranego portu i możemy już ładować naszego robota. To odkładamy tutaj dalej. Jeszcze jedna opona nam została. Ostatni element, jaki tutaj został, to tak naprawdę widzicie, jest no, yy, gwarancja, jeśli chodzi o robota. No i sama instrukcja, więc sobie ją otwórzmy. Zobaczmy, co tutaj mam w ogóle w tej instrukcji mamy. No i właśnie, co mamy w instrukcji? W instrukcji po prostu po kroku mamy standardową instrukcję, tak samo jak klocków, tak? Czyli po prostu mamy pokazane, jak tego robota krok po kroku sobie można zbudować.
Yy, tak, typowa instrukcja, czyli jakie klocki trzeba znaleźć, jakie połączyć. W naszej instrukcji jest tylko jeden robot, ten główny, duży robot, który jest tutaj na tym obrazku, więc yy, ja będę chciał zbudować tego robota, czyli dinozaura, naszego T-Rexa. Yy, żeby to zrobić, trzeba przejść na ostatnią stronę instrukcji i tu znajduje się taki fajny kod Q R. Super robot jest już gotowy, zobaczcie, jak on jest wielki. Tak naprawdę teraz gdybym chciał, to by mi się nie zmieścił do kartonu. Zobaczcie, ile, ile jest większy od samego kartonu. Okej, no to co? To teraz chyba fajnie było zobaczyć, jak ten nasz robot potrafi działać. No i okej, zobaczcie. Mamy teraz ustawiony połączonego już robota Bluetoothem razem z tego. No i teraz możemy sobie pobawić się w programowanie. I my będziemy chcieli, żeby nasz robot złapał balans, czy potrafił się tak ładnie tutaj utrzymywać, nie? Żeby on tak sam potrafił stać. Co musimy zrobić? Żeby to zrobić, musimy tutaj w tym pierwszym bloczku po prostu zrobić, zmienić na opcję z na balans. I teraz robimy zgraj do robota. Dobra, zobaczcie, jak działa ten program. A robot sobie widzicie, obraca się sto osiemdziesiąt stopni. O, złapał pozycję i już teraz znowu jeździ idealnie. Teraz możemy przejść do miejsca takiego jak loop i zrobimy sobie powtórzenie po prostu naszego programu, tak? Czyli robimy pętlę i te dwa bloczki wrzucamy w pętlę. I teraz robimy stop, robimy wgraj program. Program się wgrywa i zobaczymy, czy nasz robot będzie powtarzał przez dziesięć sekund po tej pętle. No, tak się śmiesznie telepie, ponieważ cały czas próbuję ustabilizować sobie tą pozycję.
Podsumowując, ma dwa silniki, ma wbudowaną baterię, w środku też ma żyroskop, dzięki czemu nasz dinozaur czy tam T-rex potrafił tak fajnie się utrzymać pozycję. Jakość taka sama jak klocków standardowych, możecie to połączyć z innymi swoimi technicsami, więc produkt fajny, polecam i zapraszam do naszego sklepu, gdzie na pewno możecie takiego właśnie sobie robota kupić i na przykład święta przy choince budować. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia na przykład przy kolejnym robocie, którego wam będę mógł Wam pokazać. Miłego.